Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku czas, żeby podsumować sobie rok 2022. To był naprawdę szalony rok i dużo się w nim wydarzyło, ale był też super rokiem, ponieważ ja też się rozwinęłam, też się przeprowadziliśmy do tego domu, mamy teraz burzę, nowego psa, rozbójnika małego gryzonia. Jeżeli chodzi o początek roku, no to zaczynamy od tych zdjęć na Instagramie. To było takie moje sesyjne zdjęcia, które zrobiłam w studiu i tak już wyglądałam. Miałam długie blond włosy, a teraz mam krótkie, więc to też się w tym roku zmieniło. Lecimy już od tego, co się wydarzyło, czyli 11 stycznia. To jest dzień po rocznicy mojego kanału i właśnie wtedy opublikowałam dla mnie przełomowy film, ponieważ przełamałam wtedy swój największy lęk, jakim jest lęk przed pająkami. Wtedy weszłam do pokoju z 10 tysiącami pająków i nawet miałam jednego na ręce. Jak sobie o tym pomyślę teraz, to naprawdę to był przełom. I byłam w szoku, że to zrobiłam i że się zmierzyłam z tym lękiem, ale bardzo się cieszę, bo już faktycznie trochę mniej się ich boję, ale still mam tą fobię. 15 stycznia opublikowałam na swoim kanale film, w którym zorganizowałam piżama party dla dziewczyn. Wtedy było mega fajnie, były masaże, był popcorn, jedzonko, opowiadałyśmy sobie, plotkowałyśmy i naprawdę bardzo miło wspominam ten czas. 22 stycznia z kolei przearanżowałam pokój, który mieliśmy na dole, który był rzadko jakby używany. Było tam w sumie bardzo dużo gratów na taki salon gier i faktycznie ten salon gier już był do końca mieszkania w domu ekipy i tam faktycznie z niego głównie montażyści, operatorzy korzystali, ale ekipowicze również. 25 stycznia opublikowałam film w momencie, kiedy poszłam na sparring z Lexi, czyli no sparring to za dużo powiedziane, ja przed nią uciekałam, ale wtedy faktycznie to było takie moje pierwsze zdarzenie z MMA i uczyłam się tego razem z Lexi u jej trenera. Było to dla mnie wymagające, szczególnie, że to był pierwszy kontakt z MMA, ale był to początek mojej historii, bo jak wiecie, teraz nadal chodzę na treningi MMA raz w tygodniu, no czasami sobie to oleję, ale staramy się chodzić raz w tygodniu z Paulinką i naprawdę jest to coś fajnego. Początek lutego kojarzy mi się z kupnem mojego aktualnego samochodu, z którego jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Bardzo lubię ten samochód, jeżdżę sobie nim na co dzień i naprawdę bardzo fajnie mi się na ten moment sprawdza. Ten perłowy, biały kolor zdecydowanie najbardziej do mnie pasuje. 6 lutego byłam uczyć się jazdy na snowboardzie z wicemistrzem świata Dawidem Rzącą. I to był dla mnie również przełom, ponieważ ja dotychczas uczyłam się jazdy na nartach i właśnie tylko na nartach jeździłam, a do snowboardu byłam lekko zrażona przez ilość upadków, jak się uczyłam za dziecka, a Dawid Rząca zmienił moje podejście do snowboardu i polubiłam tę jazdę, ale chyba i tak finalnie będę jeździć na nartach. 14 lutego walentynki spędziliśmy wspólnie z Karolem, z Patecem i z Olą w Sewilli. Był to naprawdę bardzo fajny wyjazd i taki, można powiedzieć, że trochę babski, bo chłopacy robili sobie kurs na spadochron, a my z Olą zwiedzałyśmy Sewillę. Początkiem marca opublikowaliśmy nasze filmy z naszego wyjazdu na Hawaje i tam było mnóstwo fajnych aktywności. Między innymi lecieliśmy helikopterem, uczyliśmy się jazdy konno, nagrywaliśmy też tam teledysk do naszej tamtejszej nutki, która była zatytułowana Sezon, tylko że przez czwórka gdzieś tam była ukryta, ponieważ właśnie rozpoczynaliśmy czwarty sezon ekipy. Ten wyjazd należał do jednych z najlepszych z ekipą i ja go bardzo, bardzo, bardzo miło wspominam, bo Hawaje Totalnie top miejsce na świecie. Jest to moje drugie ulubione miejsce i najpiękniejsze pod względem tych, które zobaczyłam w życiu. Jak wracaliśmy już z Hawajów, to zahaczyliśmy jeszcze o Los Angeles. Tam mogliśmy spędzić właśnie takie półtora dnia. Pojechaliśmy z Karolem zobaczyć Hollywood Sign. Było naprawdę tam super. Zjedliśmy oczywiście In-N-Outa, pojechaliśmy do muzeów i fajnie spędziliśmy ten czas, go spożytkowaliśmy w Los Angeles. Ja w ogóle jestem taką osobą, która bardzo lubi wracać do LA i moje ulubione miejsce na ziemi to właśnie Malibu Beach. Pod koniec marca, czyli 26, opublikowałam swój pierwszy odcinek 24 godziny w innym mieście i było to właśnie w Budapeszcie. Wybrałam się tam razem z Pauliną i to był super wyjazd, bardzo miło go wspominam. Paulina zdecydowała się ze mną pojechać i nagrałyśmy bardzo fajny materiał. Mi i Wam bardzo ten odcinek przypadł do gustu, więc później było więcej odcinków, gdzie spędzam 24 godziny w innym mieście czy kraju na moim kanale, ale do tego przejdziemy zaraz. 29 marca był u nas w domu ekipy hipnotyzer Daniel Pancerz, który przeprowadził na nas hipnozę i ja to też fajnie wspominam, chociaż powiem Wam, że byłam wtedy trochę lekko przerażona, ponieważ wtedy też znów miałam okazję przełamać swój lęk z pająkami. On mnie zahipnotyzował i pod wpływem hipnozy próbował się wyzbyć tego lęku. Czy zadziałało? Nie do końca, bo dalej się go boję, tego pająka, ale jednak faktycznie patrzę już na niego w inny sposób. Było to fajne doświadczenie, że mogłam w ogóle zobaczyć, na czym polega hipnoza. 5 kwietnia zaczęłam kolejną serię na moim kanale, właśnie z cyklu 24 godziny. Tym razem, gdzie spędzam z kimś 24 godziny i doglądam, jak wygląda zza kulis ich życie, bo właśnie ich, ponieważ pierwszy odcinek był z Genzie i był to super odcinek, który cieszy się naprawdę dużą popularnością na moim kanale i później stwierdziłam, ok, nagrywam jeszcze takie odcinki z innymi gośćmi, ponieważ byłam naprawdę bardzo ciekawa też, jak wygląda innych życie. Ja dalej jestem tego ciekawa i bardzo lubię nagrywać te odcinki, dlatego też na przykład ostatnio mogliście zobaczyć odcinek z Bedoesem. Chciałabym kontynuować tą serię i mam nadzieję, że będziecie mogli zobaczyć więcej takich odcinków na moim kanale w przyszłym roku. Następnie byliśmy w Londynie. Karol nas zabrał do Londynu, nagrywaliśmy też tam do niego odcinek i było naprawdę dużo tam atrakcji. Między innymi jechaliśmy takim angielskim party busem, takim właśnie czerwonym, wielkim autobusem. Byliśmy też w Muzeum Harry'ego Pottera, zwiedziliśmy też restaurację, akurat to mi się średnio podobało, z takim obrzydliwym jedzeniem. Faktycznie ten wyjazd był też bardzo udany. Oprócz Londynu odwiedziliśmy również na tym samym wyjeździe Szkocję. I to był mój pierwszy raz w Szkocji. Fajnie, bo wtedy mieliśmy wynajęty taki wielki, wielki, wielki pensjonat w takim starodawnym klimacie. Graliśmy tam w ogóle w chowanego, co było trochę przerażające w takim starym, opuszczonym domu, bo naprawdę ten dom był z wielką historią, więc trochę się tam baliśmy, ale było bardzo, bardzo, bardzo fajnie. 15 kwietnia opublikowałam film 24 godziny w Wiedniu, czyli powrót do mojego takiego, można powiedzieć, rodzinnego miasta, ponieważ ja, jak jeszcze ktoś z Was nie wie, urodziłam się właśnie w Wiedniu i to była przyjemność, ponieważ wtedy Nagrywałam ten odcinek z moimi przyjaciółmi, tam pozwiedzaliśmy kilka takich miejscówek, gdzie chodziłam za dziecka. Było naprawdę bardzo fajnie. Ten odcinek wspominam jako jeden z lepszych i takich fajniejszych, łatwych do nagrywania. Ten miesiąc był hardkorowy, ponieważ tych odcinków 24 godziny pojawiało się sporo. Co mój montażysta nie patrzył dosyć przychylnie, ale Dawid, bardzo Ci dziękuję, że się zmobilizowałeś w tamtym okresie i też mogłeś zmontować te odcinki, które nie były łatwe, ponieważ też były długie do montażu. Ale dlaczego? Dlatego, że kolejnym odcinkiem 24 godziny był odcinek z Karolem w Wenecji. Wtedy też zabraliśmy chmurkę i chmurka pierwszy raz leciała samolotem. Było to naprawdę bardzo fajne doświadczenie. Mogliśmy wspólnie zwiedzać tą Wenecję. Było naprawdę bardzo fajnie, szczególnie, że pogoda nam się bardzo udała. Końcówką kwietnia wybraliśmy się do Kanady i było to super wyjazd, ponieważ między innymi mogliśmy być przy wodospadzie Niagara. Chodziliśmy przy najwyższym punkcie w Toronto. Na najwyższym w sumie punkcie w Toronto. Jak ja się nie boję wysokości, to powiem Wam, że no, miałam tam tak trochę mi ta noga jednak się trzęsła. Co prawda nie bałam się i było to fajne doświadczenie, bo ja uwielbiam wysokości, jak wiecie. No ale faktycznie tam było wysoko. Z Kanady przetransportowaliśmy się z Karolem na Coachellę i to była pierwsza Coachella w moim życiu i wtedy spełniłam swoje marzenie, bo jako nastolatka marzyłam, jak widziałam te wszystkie modelki, gwiazdy i tak dalej, które się wybierają na Coachellę, marzyłam, żeby tam być i wreszcie to osiągnęliśmy. Chcieliśmy w ogóle z Karolem już być 2 lata wcześniej na Coachelli, ale wtedy okazało się, że mieliśmy dużo nagrywek, nie ogarnęliśmy tego do końca i wreszcie się udało. I z tej Coachelli przetransportowaliśmy się z kolei do Nowego Jorku, gdzie dolecieliśmy do ekipy, ponieważ jak my byliśmy na Coachelli, to ekipa spędzała super czas w Nowym Jorku. W Nowym Jorku byliśmy krótko, ale w sumie obficie spędziliśmy ten czas. Mieliśmy wspólny lot nad Nowym Jorkiem, helikopterem i ja też odwiedziłam galerię Melisa. I to była taka moja fajna współpraca w tym roku, z której się bardzo do tej pory cieszę. No i później wróciliśmy już do Polski. 17 maj, 24 godziny z Lexi. Fajnie, bo wtedy mogłyśmy spędzić te 24 godziny faktycznie razem, bo ja u niej też nocowałam i naprawdę wyszedł z tego bardzo fajny materiał, który cieszy się dużą popularnością na moim kanale. A to był bardzo fajnie spędzony czas. 21 maja opublikowałam na swoim kanale odcinek, w którym pokazałam Wam, jak wygląda najmniejszy i największy hotel w Polsce. Najmniejszy to była taka kapsuła, w której faktycznie tylko spałeś i nic więcej nie miałeś, a największy hotel to był hotel Arłamów i on zrobił na mnie gigantyczne wrażenie i na pewno tam jeszcze wrócę. Końcówka maja, czyli nasz wyjazd na Ibizę. I kurde, strasznie dużo podróży było w tym roku, z czego się bardzo cieszę, bo ja uwielbiam podróżować. Ale ta Ibiza, powiem Wam szczerze, że naprawdę była imprezowa, jak to właśnie bywa Ibiza. Tam też Karol nagrywał teledysk z Mister Polska, my w międzyczasie właśnie jeździliśmy na kładach, byliśmy na jachcie, imprezowaliśmy i wspólnie spędzaliśmy zarąbisty czas. Naprawdę to był super wyjazd. I tam, jak sobie myślę, to tam spokojnie mogłabym zrobić wyjazd na wieczór panieński, bo Ibiza naprawdę do tego jest bardzo przeznaczona. 11 czerwca byłam na evencie Martini w Warszawie. To też był super event, ale pamiętam wtedy, że ja myślałam, że to będzie takie, wiecie, posiadówka w ogrodzie i wtedy sobie ubrałam sneakersy, tak jakoś nie stroiłam, a tam w ogóle były media, fotoreporterzy i tak dalej. I tak sobie stwierdziłam, kurde, to chyba jednak nie był dobry wybór, ponieważ wszyscy byli, wiecie, tak mega elegancko ubrani, wszyscy byli ostrzeleni, a ja sobie poszłam tak trochę na chillku, w związanych włosach, w sneakersach, no ale już teraz wiem, że jak jeżdżę do Warszawy, no to jednak trzeba być cały czas przygotowanym na tych fotoreporterów, czego w Krakowie nie ma. W połowie czerwca organizowałam dla Zdzisy urodziny, które finalnie zorganizowałam u nas w ogrodzie w domu ekipy. Te urodziny były piękne, naprawdę. Jestem dumna z tego, jak je zorganizowałam, bo właśnie to była taka posiadówka na luzie w ogrodzie. Pogoda się super udała, zabawa była bardzo fajna. W tym roku na Openerze byliśmy z Karolem, ale tylko na 2 dni. Te 2 dni były dosyć specyficzne, ponieważ doświadczyliśmy akurat ewakuacji na Openerze przez pogodę, bo pogoda zawsze na Openerze jest dosyć wymagająca i specyficzna, ale w tym roku wyjątkowo. Każdemu kazano wyjść z tego Openera, później wróciliśmy na ten teren Openera, ale zabawa była bardzo fajna, ponieważ wróciliśmy na koncert i mogliśmy się bawić na nowo. 7 lipca byłam na takim poważniejszym już pokazie mody, na pokazie Paprocki-Brzozowski i to był taki pokaz, w którym w ogóle oni też dali mi outfit, więc się tak właśnie fajnie poczułam, że to jest jeden z takich ważniejszych pokazów właśnie polskich projektantów. 12 lipca zupełnie coś innego, nowego, ponieważ byłam na Speed Games i tam, no, nie zajęłam ostatniego miejsca, ale nie byłam też najlepsza. Wiem, że teraz troszeczkę inaczej bym chyba poprowadziła swoją jazdę, bardziej dynamicznie, a wtedy się trochę bałam jednak, że mogę obić czyjeś auto i tak dalej, a inni, którzy byli już kolejny raz, się tym w ogóle nie przejmowali i faktycznie zajęli lepsze miejsca i gratuluję, ponieważ Kasia i Poczciwy Krzychu właśnie zajęli podium. Połowa lipca, czyli nasz nowy dom. To był naprawdę przełomowy rok, właśnie też pod tym kątem, że większość tej mojej drogi na YouTubie widzieliście mnie właśnie, gdzie mieszkałam razem z ekipą, a teraz już się wyprowadziliśmy z domu ekipy, postanowiliśmy zamieszkać osobno i zamieszkać teraz razem z Karolem. Mieszkamy tutaj dalej, bardzo się cieszę, ponieważ ten dom jest przepiękny i super nam się tutaj mieszka. Jestem bardzo ciekawa właśnie 23 lipca w 2023 roku, ponieważ w tym roku nagraliśmy z Karolem takie pytania i odpowiedzi i jestem bardzo ciekawa, jak dużo się zmieni. Między innymi zmieni się to, że jest z nami tutaj już ta mała kulka, czyli burza. I burzy nie było jeszcze w lipcu tego roku, a teraz już będziemy mogli być na kanapie razem z burzą, nie tylko z chmureczką. Jestem bardzo ciekawa jeszcze, ile przez ten kolejny pół roku się zmieni i ile będziemy mogli sobie podsumować. Pod koniec lipca, przed samym oddaniem domu właścicielom, był dzień otwarty dla naszych widzów domu ekipy, czyli każdy z Was, kto się wcześniej zarejestrował, mógł wejść do naszego domu, zobaczyć, jak mieszkaliśmy, jak wyglądał nasz dom, gdzie nagrywaliśmy i to było super wydarzenie. Pamiętam, że było Was mnóstwo, była gigantyczna kolejka, zrobiliśmy mnóstwo zdjęć, bardzo miło to wspominam, bo było to Poniekąd dla nas takie trochę pożegnanie się z domem. 1 sierpnia wsiedliśmy do kamperów, wyruszyliśmy i wtedy rozpoczął się wyścig. Oj, to jest, moi drodzy, przygoda życia. Z tego względu, że naprawdę tam nie było odpoczynku. Mieszkaliśmy w tych kamperach, jeździliśmy całymi dniami tymi kamperami, biegaliśmy, po prostu skakaliśmy, wszystko tam robiliśmy, żeby wygrać i faktycznie ta rywalizacja, jak na początku tak na nią nie patrzyliśmy, to później już była zacięta. Oczywiście każdy się świetnie bawił i bardzo miło to wspominam i ten wyjazd bardzo nas zintegrował. To jest coś, co będę wspominać do końca życia, ze względu na to, że odwiedziliśmy mnóstwo krajów te 10 dni i było tam cały czas coś zaplanowane dla nas. Nie mieliśmy takiego, wiecie, takiej chwili wytchnienia, tylko cały czas braliśmy udział w tym wyścigu, cały czas braliśmy udział w tym challenge'u i to było fajne, bo ja lubię takie rzeczy. Tyle nam zabrakło do wygranej, ale i tak się cieszę, bo naprawdę zabawa była świetna. Początkiem sierpnia opublikowałam film, w którym Joasia Jędrzejczyk uczy mnie MMA i był to dla mnie bardzo fajny film, ponieważ ja Joasię sobie bardzo cenię, jest super babką i naprawdę zna się na tym, co robi, więc taki trening z nią i nauka tego MMA była naprawdę bardzo fajna. I ona też mnie tak trochę przełamała, zachęciła jeszcze bardziej do tych treningów. 11 i 12 sierpnia byliśmy na Fest Festiwalu. Wtedy w ogóle też chłopaki grali wanilę na festiwalu, też Karol występował z Mystery Polska na scenie, więc dużo się działo i ten festiwal też był bardzo fajny. Też wtedy przyjechał taki mój kumpel Kamil z Julą na ten Fest Festiwal, więc mogliśmy się wszyscy razem bawić. I naprawdę ten festiwal był chyba najlepszy ze wszystkich festiwali w tym roku. No może dobra, może oprócz Coachelli, ale jak się bawiliśmy, to chyba nawet lepiej bawiliśmy się na tym Fest Festiwalu, bo byli wszyscy znajomi. A dodatkowo ja też na Fest Festiwalu zrobiłam takie spotkanie z Wami, więc kto był na festiwalu, mógł się ze mną zobaczyć. Ja byłam w szoku, bo ja powiem szczerze, że byłam zestresowana przed tym spotkaniem, bo się tak bałam, kurde, komuś na festiwalu się będzie chciało ze mną spotykać, jak tutaj, wiecie, muzyka, koncerty, spotkania z przyjaciółmi, a naprawdę było Was dużo, więc się bardzo cieszę. Końcówką sierpnia opublikowałam fotkę z moją kampanią dla Yves Saint Laurent i to była taka, wiecie, pierwsza moja kampania z tak dużą marką, taką, wiecie, globalną, high fashion marką, więc byłam z niej bardzo dumna. Następnie opublikowałam 24 godziny z Natsu World. Były też moje urodziny, ponieważ w tym roku urodziny, taką imprezkę urodzinową robiłam trochę wcześniej, ze względu na to, że później wyjeżdżaliśmy z Karolem na nasze upragnione wakacje. Tak odpoczęliśmy wtedy, byliśmy w Grecji. Grecja w ogóle się nam jakby co roku powiela, bo już chyba trzecią rocznicę spędzamy w Grecji, ale my Grecję bardzo lubimy. To jest też taki czas, kiedy my faktycznie odpoczywamy. Później opublikowałam właśnie film z moich urodzin, gdzie wyprawiłam taką wielką imprezę urodzinową właśnie u nas w domu i było bardzo fajnie. Impreza trwała do rana, było mnóstwo takich najbliższych moich osób i wszyscy się dobrze bawili, co bardzo doceniam. 7 września byłam na premierze książki Madzi Pieczonki, ponieważ też znalazłam się w tej książce, z czego jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. 10 września opublikowałam 24 godziny z Marysią Jeleniewską, a 17 września pokazaliśmy Burzę, czyli naszego nowego pieska. Bardzo się cieszę w ogóle z tego, że tak świadomie podjęliśmy tę decyzję, że teraz możemy mieć nowego pieska, jesteśmy na niego gotowi i faktycznie teraz Burza z Chmurką są kumpelkami, są przyjaciółkami i się wspólnie bawią, co było bardzo dobrą decyzją, żeby właśnie Burzę zabrać do nas. Pod koniec września nagrałam też odcinek, gdzie mogłam się przejechać Monster Truckiem, co też było nowym doświadczeniem. W ogóle ten rok jest taki pełen nowych doświadczeń, ponieważ też pierwszy raz miałam okazję być na Paris Fashion Weeku. Zawsze marzyłam o Fashion Weeku i zawsze chciałam, wiecie, być na tych pokazach. W tym roku udało mi się być na właśnie Fashion Weeku razem z marką Etam i poznałam na tym wyjeździe też wspaniałe dziewczyny. Mieliśmy naprawdę bardzo zgraną ekipę i ten wyjazd wspominam bardzo fajnie. Na początku września wyjechałam do Torino razem z marką Martini. Był tam też super skład, był bardzo fajny wyjazd. Ja z kolei musiałam szybciej uciec z tego wyjazdu, wrócić do Polski, ponieważ wtedy też miałam sesję do nowej kampanii Stars from the Stars. Ta sesja trochę pokryła się z tym wyjazdem, więc miałam ten wyjazd trochę krótszy, ale i tak było bardzo fajnie. Następnie na moim kanale opublikowałam kolejne odcinki z cyklu 24 godziny, tym razem gdzie spędzałam w danym mieście 24 godziny i pokazałam Wam Kraków razem z Przemkiem Pro, ponieważ Kraków kryje wiele pięknych miejsc. A później opublikowałam odcinek z Dodą, czyli 24 godziny z Dodą. To jest jeden z najbardziej popularnych odcinków na moim kanale w tym roku i jestem naprawdę zachwycona jej postacią. Bardzo ją lubię i pamiętam, jak jeszcze słuchałam jej piosenek, jak byłam dzieckiem i do tej pory słucham tych piosenek, więc bardzo lubię Dodę i cieszę się, że mogłam nagrać ten odcinek. W październiku bywałam na wielu eventach, między innymi też na evencie Kobieta Roku Glamour, ale coś, co bardzo pamiętam też z października, to mój lot w ciemno. To był hardcore. Nie wiedziałam, gdzie lecę, ile mnie to będzie kosztowało, jakie rzeczy mam zabrać, nie wiedziałam nic. I serio, to był lot w ciemno, ponieważ przyszłam na lotnisko i powiedziałam: dzień dobry, poproszę pierwszy lepszy lot. Był to hardcore, ponieważ no musiałam na szybkości poszukać jakiejś aktywności, też wiecie, jak najlepiej spożytkować ten czas tam na miejscu, ale udało się. Ten odcinek też bardzo polubiliście i czekajcie na kontynuację, ponieważ kolejny odcinek będzie gruby. Na początku listopada stwierdziłam, muszę coś zmienić. Ścinam włosy. No i tak już zostało. Mam teraz krótkie włosy, co w ogóle było sprzecznością ze mną, bo takie krótkie włosy miałam chyba jeszcze na początku w ogóle, kiedy publikowałam swoje pierwsze odcinki na YouTubie. I bardzo wiele z Was pisało do mnie, że super, że bardzo fajna zmiana, że w ogóle wolicie mnie w krótkich włosach, dajcie znać w komentarzu. Ale ja też się w tych krótkich włosach dobrze czuję. Co prawda te długie włosy już czułam, że są takie związane z moim wizerunkiem, więc ciężko mi się jest jeszcze przestawić, ale nie ciężko mi jest się przestawić na wygodę spowodowaną tymi krótkimi włosami i na razie tak zostaje. W listopadzie wydarzyło się jeszcze wiele fajnych rzeczy. No, nagrywałam filmy, publikowałam zdjęcia. Też była mała sekretna rzecz, o której jeszcze nie mogę Wam wspominać, co też zabrało mi jakieś 4 dni z życia, co było fajną przygodą, ale o tym się dowiecie dopiero w przyszłym roku. Ale przechodzimy do kolejnej ważnej rzeczy, czyli grudzień. Ostatni miesiąc w roku, najbardziej intensywny. Vlogmasy. Ja powiem Wam szczerze, ja w tym roku miałam, no, troszkę mniej siły pod koniec roku i myślę, że kiedyś też Wam o tym opowiem, ale Też stwierdziłam, że nie ma co się przehartowywać, nie ma co robić mnóstwo filmów po prostu, żeby tylko były, bo chciałam to super wyważyć. Chciałam być też zgodna ze sobą, chciałam też sama czuć te święta i czuć, że mogę siebie realizować też w grudniu na innych płaszczyznach. Więc postanowiłam, że nie będę robić dodatkowo filmów vlogmasowych, tylko po prostu postawię na te moje klasyczne dwa odcinki w tygodniu, zawsze we wtorki i soboty o 14 na kanale. I tak też się działo właśnie w grudniu. I cieszę się, że nie przegapiłam żadnego odcinka, że zawsze te treści mieliście, że byłam systematyczna w tym roku, tak jak zawsze i tak jak sobie postanowiłam. Zaczęłam od metamorfozy naszego domu i teraz jest tutaj pięknie świątecznie, teraz już tutaj trochę mniej świątecznie ze względu na to, że już jest już po świętach, więc ja lubię sobie zmieniać w tym domu. W ogóle jak jest nowy dom, to też się wszystko tak celebruje. To są takie małe rzeczy, które bardzo cieszą. Później opublikowałam odcinek z Londynu. Był to bardzo ważny wyjazd, który ja w ogóle zaplanowałam jeszcze w listopadzie. Postanowiłam, spędzę vlogmasy w Londynie. Muszę zobaczyć, jak wygląda Londyn w klimacie świątecznym. Ten odcinek był bardzo fajny, do końca nie ma jakoś on super wyświetleń, ale ja bardzo się cieszę z tego odcinka i nawet jakby miał mniej wyświetleń, to i tak się cieszę, że go nagrałam i opublikowałam, bo naprawdę był to bardzo fajny wyjazd i też wreszcie zobaczyłam Londyn, kiedy nie pada, kiedy jest piękna pogoda. Później dodawałam jeszcze inne odcinki vlogmasowe, między innymi jak zorganizowałam tutaj naszą taką imprezkę świąteczną, ale takim przełomowym momentem w grudniu również był pierwszy odcinek z mojego nowego studia, gdzie mogę nagrywać serię Czy to prawda, że? To studio już aranżowaliśmy, budowaliśmy, no myślę, że z 3-4 miesiące. Początkowo w ogóle miało wyglądać trochę inaczej, później taka była zmiana koncepcji. Finalnie jest tak, jak mi się podoba. Nad moimi odcinkami w tym studiu oczywiście też będę pracować, żeby być dla Was coraz lepsza, żeby te wywiady były coraz fajniejsze i żeby poruszać jeszcze więcej ważniejszych i fajnych tematów. To jest takie moje postanowienie na przyszły rok, żeby więcej udzielać się w ważnych tematach. Chcę też wyrażać więcej opinii swoich na różne tematy. I to jest moje postanowienie na 2023 rok, ale nie tylko. Końcówką grudnia opublikowałam 24 godziny z Bedoesem. Ten odcinek będę wspominać bardzo miło. Też w ogóle Bedoes zaprosił mnie do wzięcia udziału i do wystąpienia na jego płycie, czyli na płycie 2115. Szczerze, jak dostałam głosówkę, to bardzo się zdziwiłam. Myślę sobie, co jest? Oni sobie na pewno robią jakiegoś pranka, że to jest chyba jakiś żart. Później się okazało, że jednak na serio. I byłam u chłopaków w studiu i mogłam nagrać taką małą część do tej piosenki Glow Up, ale jednak ważną dla mnie. Cieszę się bardzo i też bardzo Wam dziękuję za tak pozytywny odbiór, bo bardzo się stresowałam i nie jestem długo związana z muzyką, więc było to dla mnie coś nowego, ale jak wiecie, ja lubię robić nowe rzeczy i zdobywać doświadczenie we wszystkim. W grudniu też była nasza wspólna wigilia, rodzinna, ponieważ pierwsza wigilia w naszym domu, taka wspólna, gdzie mogli przyjechać moi rodzice, rodzice Karola, cała rodzinka. Ja, jak wiecie, jestem bardzo rodzinna i takie momenty są dla mnie bardzo ważne. W tym roku opublikowałam 163 posty na Instagramie. No, troszkę mniej niż w ubiegłych latach, tak mi się wydaje, chociaż i tak byłam regularna w tych postach i z tego się bardzo cieszę.
Ponieważ też widać po Was, po moich obserwatorach, że cały czas przybywacie. W tym roku przybyło mi około 300 tysięcy nowych użytkowników i nowych obserwujących, co dało mi łączną liczbę, znów przełomową, 3 miliony obserwujących na Instagramie. Wiecie co, to jak sobie tak pomyślę, że obserwowałam jakieś instagramerki, influencerki wcześniej jeszcze zanim byłam popularna i wydawało mi się to ogromne liczby i ja tak sobie myślę, kurde, one są naprawdę super popularne. A teraz często się zdarza to, że ja już widzę, że gdzieś tam mam więcej obserwujących, co oczywiście nie znaczy, że jestem bardziej popularna albo coś w tym stylu, ale naprawdę, co już znaczy, że jest Was ogrom ludzi, którzy mnie śledzą. I często mnie to wzrusza, często mnie to też przeraża, że jednak aż tak wiele osób mnie śledzi i tak wiele osób mnie obserwuje, przez co muszę bardzo uważać na to, co publikuję. Ale finał finałów bardzo się z tego cieszę, że cały czas się rozwijam, cały czas idę do przodu i że nie daję się zastopować. Co też świadczy o tym, że nie dałam się zastopować na YouTubie, bo na YouTubie w tym roku opublikowałam około 100 filmów. 100 filmów, co świadczy o tej mojej regularności. Nieustannie pracuję, cały czas chcę Wam dostarczać tych treści i cały czas kminię, co by tutaj nowego zrobić. I teraz na moim kanale jest Was ponad 2 miliony 300 tysięcy osób. Mega mocne. Na TikToku też jest Was ogrom, ponieważ 2 miliony 800 tysięcy osób. Przybyło w tym roku Was 400 tysięcy, ale ten TikTok faktycznie bardzo szybko się rozwija. Jeżeli chodzi o najbardziej wymagające odcinki, które nagrałam w tym roku, to zdecydowanie wyróżniłabym te, które nagrywałam faktycznie te 24 godziny. To są odcinki, które trwają najdłużej, które jest najciężej zmontować i które Wy najchętniej oglądacie. Takich odcinków w tym roku nagrałam około 15, co sprawia, że było ich dużo. Ale czy wystarczająco? No właśnie, może to warto by było pobić w przyszłym roku i zrobić coś jeszcze, jeszcze grubszego. Tego sobie życzę w przyszłym roku i Wam też, żebyście byli szczęśliwi, żebyście się rozwijali nieustannie, żebyście próbowali nowych rzeczy i żebyście czuli, że spełniacie swoje marzenia albo choć dążycie do spełniania swoich marzeń, bo to jest bardzo ważne i ja uważam, że jeżeli tylko bardzo czegoś chcemy, to możemy osiągnąć to, co sobie zamierzyliśmy. To, co ja zamierzam zrobić w przyszłym roku, to zdecydowanie nagrywać więcej odcinków, czy to prawda, że zauważyłam, że one mi sprawiają super radochę. Jest to taka seria, która jest ze mną związana i która bardzo dużo satysfakcji mi sprawia. I po to właśnie też wybudowałam to nowe studio, żeby też dowiadywać się czegoś nowego o ludziach, żeby też przeprowadzić wiele rozmów, żeby też Wam dostarczać fajny, profesjonalny content. Nie mogę się już doczekać, co kryje 2023. Przekonajmy się.